Wrzesień 1939 roku był okresem pełnym wielu historycznych, ale też tragicznych wydarzeń. Obecnie jest to czas, w jakim pamiętamy o ludziach, którzy wolność narodu stawiali ponad wszystko. Do nich należeli również harcerze. W gimnazjum nr 1 imienia Szarych Szeregów w Kraśniku uroczyście obchodzono Dzień Patrona i 70-lecie powstania tej harcerskiej konspiracji.
Społeczność uczniowska i nauczyciele zgromadzili się pod szkołą w celu rozpoczęcia uroczystości związanych z Dniem Patrona. Następnie odbył się marsz w kierunku kościoła pod wezwaniem Świętego Ducha. Na mszy świętej nie zabrakło harcerzy oraz żołnierzy z Szarych Szeregów. Po zakończeniu Eucharystii wszyscy z powrotem udali się do budynku gimnazjum, gdzie dyrektor zainicjował część oficjalną. Szkoła nosi imię Szarych Szeregów już od 8 lat. Wyboru patrona mogli dokonać sami uczniowie.
Odbywało na zasadzie wyboru poprzez młodzież i nauczycieli. Była zrobiona w szkole ankieta. Wśród kilku propozycji były Szare Szeregi i tą nazwę wybrała młodzież i nauczyciele, społeczność szkoły.
Interesujące, że wybrali właśnie taką alternatywę. Podczas gdy inne placówki nadają imiona sławnych pisarzy, tu postawiono na patriotyzm. Co roku młodzież oddaje hołd Szarym Szeregom, czyli konspiracji harcerzy walczącej w czasie okupacji. Bo dzięki tym młodym ludziom, którzy umiłowali wolność i walczyli o nią, teraz współcześni mogą uczyć się w wolnych szkołach. Nie zapominają o tym, chcą oddawać hołd dobremu imieniu patrona.
Młodzież ta jest chłonna na te wartości. Mówi się, że no, młodzież nie ma tego patriotyzmu, nie jest patriotyczna. Młodzież jest bardzo patriotyczna i bardzo chłonie tą wiedzę, co widać na tym święcie i widać, jak podchodzi młodzież poważnie do tych spraw związanych z patronem.
Gimnazjum współpracuje również z ludźmi z Szarych Szeregów, którzy zawsze są obecni na wszystkich uroczystościach obchodzonych w szkole. Otrzymali nawet od nich statuetkę Primus Inter Pares, a także ziemię z cmentarza żołnierzy polskich.
To jest ziemia ofiarowana przeze mnie, pobrana z cmentarza żołnierzy poległych pod Monte Cassino. Ziemia była poświęcona na grobie generała Andersa. I jestem mile zaskoczony, że tu jest tak pięknie wyeksponowana i opisana. Naprawdę cieszę się bardzo.
Następnie odbyła się część artystyczna, w której zaprezentowali się uczniowie, kończąc tym samym obchody Dnia Patrona.